Pierwszy raz w życiu przeżyłem takie pół meczu, że tak powiem, bo te pół meczu, połówka druga zadecydowała. Nastawieni byliśmy, że będzie ciężko, a szczególnie pierwsza połowa nic nie wskazywała na to, że może być taka sytuacja, jaka się przydarzyła.
Jak mogliśmy przyjąć porażkę jedenastoma bramkami? Na pewno to nie jest nic, nic przyjemnego, było nam ciężko, ponieważ, tak jak trener powiedział, pierwsza połowa w ogóle tego nie zanosiła. Niestety druga po- połowa w naszym wykonaniu była słaba, ale to już tak samo było również w meczu z Wybrzeżem. Druga połowa szwankowała.
Mecz był prowadzony równo, sami żeśmy dawali szansę przeciwnikowi, nie wykorzystując stuprocentowych sytuacji, które był, których było osiem w pierwszej połówce. Gra się układała nasza w ataku bardzo ładnie. Mieliśmy grać skrzydłami, graliśmy skrzydłami, skrzydłowi mieli pozycję, obrotowi mieli pozycję. No niestety skuteczność spowodowała, że zeszliśmy po pierwszej połowie z dwoma bramkami do tyłu, że tak powiem. Pełna mobilizacja w szatni w czasie przerwy, byliśmy pełni optymizmu, no i po rozpoczęciu drugiej połówki w ciągu dwóch minut straciliśmy cztery bramki, w sumie przeciwnik odskoczył na sześć, no i w tym momencie zaczął się niestety horror in minus dla nas. No jakoś nieporadnie w ataku, pozycje były te, żeśmy nie rzucali, no i słaba gra w obronie, wykorzystywali wszystko, co mieli. I dlatego takim wynikiem skończyło się to spotkanie. No drużyna to oni tam nazywa się fińska, no ale to Białorusiny, większość to ich sprawa, Portugalczyk, Macedończyk, dwóch czy trzech Finów. No widać, że są ograni, że grają na różnym poziomie, nie licząc tamtej Ligi Fińskiej i Liga Bałtycka i co roku eliminacje do Ligi Mistrzów. I to na pewno pokazali, że są doświadczeniem, doświadczoną drużyną i umieją grać w piłkę ręczną.
jedenaście bramek jest to na pewno sporo. Idziemy na mecz. Zobaczymy, jak ten dzień będzie się nam układał. Jeżeli poczujemy, że można to odrobić, na pewno zostawimy zdrowie na boisku. Wszyscy na pewno się nastawimy na ten mecz. Mam nadzieję, że będziemy przygotowani i tym razem nam szczęście trochę dopisze. Będziemy wykorzystywać swoje sytuacje i po prostu będzie szansa, żeby zawalczyć o te jedenaście bramek.
Na pewno taka sportowa złość w każdym z nas drzemie i myślę, przynajmniej ja, ja chciałem już po piętnastu minutach zagrać drugi ten mecz, ale dlatego sport jest o tyle dobry, że, że daje możliwość rewanżu i mam nadzieję, że z tego rewanżu skorzystamy w niedzielę o siedemnastej u siebie w domu.